Witajcie kochani, zapraszam Was na przegląd do sklepu Action i na początek mam dla Was bardzo ładne komódki, które są bambusowe, do tego mają plastikowe szufladki. Kosztuje ona trzydzieści cztery złote, a wymiary mamy tutaj dwadzieścia na czternaście na dwadzieścia dwa centymetry. Kochani, w dzisiejszym odcinku będę miała dla Was przepiękną narożną szafkę. Oprócz tego pojawiło się biurko oraz szafki nocne. Mam też dla Was ogromne brokatowe bombki, nowe kubeczki, plastikową paterkę, która idealnie sprawdzi się na działkę, a pod koniec filmiku kilka perełek dla osób, które lubią malować. Więc kochani, oglądajcie do końca, a jeśli filmik Wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić mi łapki w górę. A teraz zapraszam na półeczki i zaczynamy sobie od nowej narożnej szafki. Mamy tutaj cztery półki i bardzo ładne połączenie takiego jasnego drewna i koloru białego. Wiecie, że ja uwielbiam to połączenie. Wysokość mamy tutaj sto osiem centymetrów, a półeczki to trzydzieści na trzydzieści centymetrów. Ale tutaj mam perełkę, no popatrzcie, jakie śliczne półeczki się pojawiły. Do wyboru macie je w kolorze złotym albo czarnym. I jak widzicie, u mnie jakoś klienci wolą tą złotą, ponieważ została ostatnia sztuka. Kosztują one dwadzieścia trzy złote. Wymiary mamy tutaj pięćdziesiąt cztery centymetry na czternaście. Jak widzicie, jest ona metalowa i powiem Wam szczerze, że obie są śliczne, ale jakoś bardziej podoba mi się ta złota. Kochani, ja u siebie w domu chcę sobie stworzyć takie stałe miejsce na laptop, ponieważ on tak wędruje ze stołu na szafkę. I nie chciałam kupować takiego typowego biurka z szafkami i szufladami i w Action pojawiło się to cudo. To jest niby stolik przystawny, ale dla mnie jest to po prostu takie malutkie biurko. Jest drewniane i bardzo mi się podoba, że boki i tył są takie wysokie, ładnie to wygląda. Wymiary mamy tutaj osiemdziesiąt na czterdzieści na siedemdziesiąt pięć centymetrów i kosztuje siedemdziesiąt pięć złotych. U mnie pojawiły się tylko w kolorze czarnym, a ja potrzebowałabym albo takie jasne drewno, albo w kolorze białym, więc liczę na to, że się pojawią. A obok kolejna perełka i tym razem jest to szafka nocna, która jest metalowa i do tego ma drewnianą szufladkę. Do wyboru jest w kolorze kremowym albo czarnym, kosztuje osiemdziesiąt złotych, a wymiary mamy tutaj czterdzieści na trzydzieści na pięćdziesiąt centymetrów. Pojawiły się też kolejne kubeczki i tym razem nie są świąteczne, ale mają ciekawy kształt, bo jest to taki jakby kwiatuszek. Mamy kilka kolorów do wyboru, mi osobiście najbardziej spodobał się ten szaro-niebieski i też mamy dwa rozmiary. Duży kosztuje sześć złotych i ma pojemność trzysta mililitrów, natomiast mniejszy kosztuje pięć złotych i ma pojemność sto pięćdziesiąt mililitrów.
W ostatnim przeglądzie pokazywałam Wam te pojemniczki na przyprawy, a teraz pojawi się jeszcze jeden zestaw. Też mamy tutaj trzy sztuki, też są szklane i mają drewnianą pokrywkę z uszczelką, ale te moim zdaniem mają o wiele ładniejszy kształt. No i są też tańsze, bo kosztują dziesięć złotych. Na dole mamy też fajny pojemnik. Jest to taki zestaw trzech pojemniczków, które tworzą taką wieżę. Kosztuje on dwadzieścia złotych, mają drewnianą pokrywkę z uszczelką, no i są szklane, więc duży plus. Ostatnio w Pepco pojawiły się ogromne bombki i tam kosztują one osiem złotych i w Action również pojawiły się i też mniej więcej są takiej samej wielkości, kosztują dziewięć złotych. I jak widzicie, w Action one są bardziej bogate, mamy tutaj dużo brokatu, nawet są takie całe brokatowe i do wyboru jest w kolorze srebrnym, złotym i jeszcze tam z tyłu była czerwona. Oprócz takich klasycznych, okrągłych bombek mamy jeszcze takie w ciekawym kształcie i do wyboru są albo całe takie brokatowe, albo takie z ciekawym wzorem. I te właśnie podobają mi się najbardziej i po nie sobie wrócę i zawieszę sobie je do okna. W tym tygodniu w Action mamy bardzo fajną promocję tygodnia. No i pierwsza perełka to jest, kochani, ta rozkładana skrzynia. Ona kosztuje teraz sześćdziesiąt pięć złotych. Tutaj mamy rozmiar X L i to mnie zdziwiło, ale później sobie przypomniałam, że te pufy są jeszcze takie małe, kwadratowe. W promocji jest też te podświetlane drzewko, które Wam ostatnio pokazywałam. Ono teraz kosztuje osiemdziesiąt złotych i popatrzcie, do kompletu do tego drzewka dojechała taka ozdoba do zawieszenia, ale ona bardzo przypomina te ozdoby na końcach, co mamy na tym drzewku, więc możecie sobie stworzyć ładny komplet, zwłaszcza że ona teraz kosztuje tylko siedemnaście złotych. Ale popatrzcie na te lampki, no jakie one robią piękny efekt. Kosztują sześćdziesiąt złotych, długość mamy tutaj dziesięć metrów, a szerokość siedem centymetrów. No i kochani, coś dla mnie. Mamy tutaj bardzo duży zestaw choineczek do wioski Świętego Mikołaja w cenie dwudziestu złotych. Wprawdzie mamy tutaj tylko dziewięć sztuk, ale popatrzcie, one są w różnych rozmiarach i mamy tutaj tą największą i najmniejszą, więc fajny zestaw. W promocji tygodnia mamy też te pluszowe choineczki, one kosztują teraz tylko piętnaście złotych i popatrzcie, u mnie sprzedały się te ciemne i białe, a zostały te jasnozielone.
A obok kolejna perełka i tym razem są to kokardy, które są obsypane brokatem. No popatrzcie, jak one pięknie wyglądają. No nie będę Wam ściemniać, strasznie się z nich sypie, ale wyglądają cudnie. Kosztują tylko sześć złotych i popatrzcie, mamy białą, bo zazwyczaj pojawiają się złote, srebrne, czerwone, a białe no to rzadko są dostępne, no ale popatrzcie, ja już jestem cała w brokacie. W promocji mamy też dziadki do orzechów, są drewniane, kosztują szesnaście złotych, ale oprócz klasycznych dziadków są jeszcze elfy. Na sklepie znalazłam jeszcze jedną kokardę i tym razem jest taka materiałowa, ona kosztuje piętnaście złotych. Do wyboru mamy ją w kolorze czerwonym, zielonym i kremowym. No też ciekawa ozdoba na przykład do wieńca. A teraz mała powtórka z tamtego roku. Pojawiły się piórkowe łańcuchy na choinkę. Kosztują one osiemnaście złotych i są w kolorze białym. Takie łańcuchy też idealnie sprawdzą się jako taka girlanda, na przykład dodać do nich lampki i powiesić sobie na kominku. Kochani, ja wiem, że mamy listopad, ale ja mam dla Was idealną opcję na działkę. Pojawiły się plastikowe paterki na ciasto, które mają pokrywkę. Kosztują tylko szesnaście złotych, a średnicę mamy tutaj dwadzieścia jeden centymetrów. Znalazłam też przepiękne albumy na zdjęcia, które kosztują tylko trzynaście złotych. Mamy kilka wersji do wyboru. Mi osobiście najbardziej spodobały się te niebieskie w gwiazdeczki, wyglądają przepięknie. Kosztują trzynaście złotych. Jedyne, jaką mam tutaj informację, to, że mają sześćdziesiąt cztery kartki, ale niestety nie wiem, jak wyglądają w środku, ponieważ są zafoliowane. A teraz, kochani, hit dla osób, które lubią malować. Pojawiły się sztalugi. Są drewniane, kosztują czterdzieści pięć złotych. Wymiary mamy tutaj pięćdziesiąt sześć centymetrów, jest ona drewniana i do tego możemy sobie ją ustawić pionowo, ale też możemy sobie ją bardziej położyć, bo jest tutaj regulacja. No powiem Wam, że świetna gratka dla osób, które lubią malować, więc też sprawdzi się jako idealna opcja na prezent. A obok mamy takie malutkie sztalugi, w zestawie mamy dwie sztuki i do tego jest jeszcze takie malutkie płótno i to kosztuje tylko pięć złotych. A na dole prawdziwa perełka, kochani, pojawiła się drewniana skrzyneczka z przyborami do malowania. Mamy tutaj kredki, pastele, są też farby, ale oprócz tego są pędzle, a nawet szpatułki. No powiem Wam, że dla samej skrzyneczki bym to kupiła, bo skrzyneczka wygląda cudnie. Ten zestaw kosztuje osiemdziesiąt pięć złotych i też będzie to idealna opcja na prezent.
Kochani, na tym zakończymy ten przegląd. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Zapraszam Was też na ostatnie przeglądy. Wczoraj wpadł filmik z Pepco, w którym mieliśmy cudną paterkę w kształcie gwiazdy oraz poduszki w kształcie Mikołaja. Mamy też przegląd ze sklepu Dis, w którym pojawiły się świąteczne kubeczki oraz pojemniczki na ciasteczka. Więc jeśli nie widzieliście tych przeglądów, to gorąco Wam je polecam. A teraz życzę Wam cudownej soboty, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnym odcinku.